Nikolaj przez cały tydzień starał się zabiegać o Olę. Odbierał ją z pracy, przynosił kwiaty, ale dla niej to w ogóle nie miało znaczenia. Widziała w nim tylko przyjaciela. Może w innych okolicznościach zwróciłaby na niego uwagę, ale teraz nie była gotowa na nowy związek. Nikolaj rozumiał, że Ola wciąż kocha swojego niewiernego męża, ale nie zamierzał się wycofać. Postanowił, że będzie walczył o to, by była z nim. Ola, dziś wyglądasz naprawdę pięknie, powiedział Nikolaj i podał bukiet kwiatów. Dziękuję, odpowiedziała Ola. Może pójdziemy do kawiarni? Zaproponował. Miałam zamiar wrócić do domu. Kolia, jestem taka zmęczona, dużo pracy, a do tego nie najlepiej się czuję, odpowiedziała Ola. Właśnie dlatego odpoczniesz. Posiedzimy, pogadamy, zjemy coś dobrego, nalegał Kolia. Chciałam położyć się wcześniej spać, odparła Ola. Chodź, posiedzimy chwilę, a potem cię odprowadzę, powiedział Kolia. Ola, przestań się opierać, usłyszała głos Ani. Lepiej spędzić wieczór w towarzystwie takiego przystojniaka, niż siedzieć samej w domu, rzuciła Ania. Cześć, Aniu, powiedział Kolia. Cześć, odpowiedziała. Słyszałaś, co powiedziała twoja przyjaciółka? Dodał Kolia, chwytając Olę za rękę. Idziemy? Tylko jeśli na krótko, zgodziła się Ola. Dzięki, siostrzyczko, ucieszył się Kolia i pocałował Anię w policzek. Nikolaj i Ola niespiesznie spacerowali ulicą, a potem weszli do kawiarni. Usiadli na letnim tarasie obok fontanny, która kojąco szemrała i otoczona była kolorowymi kwiatami. Grała muzyka na żywo. Ludzie śpiewali i tańczyli, ciesząc się życiem, ale Ola marzyła tylko o tym, by znaleźć się w swoim salonie, poczytać książkę albo po prostu obejrzeć telewizję. Ola, dlaczego nic nie jesz? Zapytał Nikolaj, zajadając żeberka z pieczonymi ziemniakami. Jakoś nie mam apetytu, odpowiedziała. Tu świetnie gotują, spróbuj, zachęcał. Ola wzięła widelec i próbowała zjeść kawałek ryby, ale odsunęła talerz. Co się stało? Coś nie tak? Może wypijemy na apetyt? Zaproponował Nikolaj, napełniając kieliszek szampanem. Nie, obawiam się, że to nie pomoże. Dziś z Anią zjadłyśmy kebaba i mam wrażenie, że się zatrułam. Nawet nie mogę patrzeć na jedzenie. Wybacz, powiedziała Ola. To może odprowadzę cię do domu? Spytał Nikolaj. Byłoby świetnie, odpowiedziała. Nikolaj zapłacił i poszli w stronę domu. Pod klatką próbował ją pocałować, ale Ola się odsunęła.
Coś nie tak? W ogóle ci się nie podobam? Zapytał. Nie o to chodzi. Jesteś naprawdę dobry i miły, ale nie jestem gotowa na nowy związek. Zrozum mnie, powiedziała Ola. Dobrze, poczekam i będę cię wspierał. Bardzo cię lubię i chcę być z tobą, powiedział Nikolaj. Przykro mi, ale nie mogę odwzajemnić twoich uczuć, odpowiedziała Ola. Jeszcze nie możesz, ale wierzę, że z czasem zdobędę twoje serce, powiedział Kolia, pocałował Olę w policzek i pożegnał się. Oli nawet ten pocałunek w policzek wydał się nieprzyjemny. Czuła, jakby zdradzała Denisa, choć ich związku już nie było. Ola weszła do domu, marząc tylko o tym, by zdjąć buty, wyciągnąć nogi i spokojnie poleżeć. Gdy drzwi windy się otworzyły, zobaczyła Denisa kucającego przy jej drzwiach. Denis? Co ty tutaj robisz? Zapytała Ola, a jej serce zaczęło bić szybciej. Tęskniłem. Chcę posiedzieć i porozmawiać z tobą, odpowiedział Denis. Dlaczego nie zadzwoniłeś? Spytała nerwowo, grzebiąc w torebce w poszukiwaniu kluczy. Nie chciałem przeszkadzać. Widzę, że masz kwiaty, powiedział ze smutkiem. To podarował mi brat Ani, odparła Ola i poczuła dziwny wstyd. Masz z nim coś poważnego? Zapytał Denis. Jesteśmy tylko przyjaciółmi, powiedziała Ola. Wejdź, bo jeszcze sąsiedzi coś sobie pomyślą. Denis z tęsknotą spojrzał na kuchnię, przypominając sobie, jak urządzali tam romantyczne kolacje. Ola milczała, nie wiedząc, od czego zacząć rozmowę. Jak się masz? Jak dziecko? Wydusiła w końcu. Wszystko w porządku, odpowiedział Denis. Wyglądasz na zmęczonego. Dużo pracy? Zapytała. Jak zwykle. Olu, masz coś do jedzenia? Jestem głodny, spytał Denis. Już dawno nic dla siebie nie gotowałam, ale mogę usmażyć ziemniaki z grzybami, powiedziała Ola. Super! Uwielbiam twoje ziemniaki z grzybami. Ucieszył się Denis. Ola szybko wszystko przygotowała, zapominając o zmęczeniu. Nakryła do stołu i usiadła obok Denisa. Ale pięknie pachnie, powiedział Denis. Denis, u ciebie wszystko w porządku? Zapytała w końcu Ola. Tak, ale wszystko takie dziwne. Tęsknię za tobą i nie mogę zostawić dziecka. Jesteś dla mnie kimś bliskim, nie potrafię tak po prostu odejść, odpowiedział. Te słowa były dla Oli jak powiew świeżego powietrza. A twoja nowa żona? Spytała cicho. Ona nie jest moją żoną. Żoną jesteś ty, a ja wciąż cię kocham. Bez ciebie jest mi źle. Nadzieja to twoje całkowite przeciwieństwo. Interesują ją tylko ciuchy, pieniądze, wakacje. Prawie nie gotuje, zamawia jedzenie z restauracji, a ja tęsknię za domowym jedzeniem, za rozmowami od serca. Chcę, żeby było jak dawniej, powiedział Denis.
Sam wybrałeś takie życie, sam odszedłeś, odparła Ola. Byłem głupcem, odpowiedział Denis, przyciągnął ją do siebie i pocałował. Jak ja za tobą tęskniłem, jak bardzo cię pragnę, szeptał, obsypując Olę pocałunkami. Denis, nie mogę tak, próbowała się opierać Ola. Wiem, że cię zraniłem, ale ty też tego chcesz. Moja maleńka, daj mi jeszcze jedną szansę. Pozwól mi zostać, mówił Denis. Ola nie potrafiła się oprzeć i uległa jego namowom. Nie zauważyli, kiedy znaleźli się w sypialni. Denis był czuły i namiętny, jak w pierwszych latach ich wspólnego życia. Ola zapomniała o wszystkim, co się wydarzyło. Po prostu cieszyła się każdą chwilą przy nim, wdychała jego zapach i zatracała się w nim. Przed północą bajka się skończyła i Denis musiał wracać do nadziei. Obiecał, że wszystko rozwiąże i na pewno wróci. Ola nie do końca zrozumiała, co miał na myśli, ale szczęśliwa zasnęła, tuląc poduszkę Denisa.